Siema, pedały z powrotem. Drugą część zaczynamy z gry Assassin's Creed. A teraz to znowu kurwa, ja pierdolę. I smoki.
O, dupo coś.
Sorry.
We upgraded the arsenal while you were away.
Twoją matkę chyba zobaczy. Uśmiech się.
Oh, and it is now customary for you to fire cannonballs at visitors.
Tak.
My apologies. We only installed them a few days ago.
Balls.
Wszystko z jajami się kojarzy ogólnie.
My men are still being trained in their use.
W tej grze i nie tylko nam.
Nie, spójrzmy.
A, ale, ale mam kunia, dobra. Pędziem galopem.
To, ale nie można teraz robić.
A bo jeszcze nie nauczył się. Jaki pokraczny trochę, tak te nogi tak
Kobyły.
No i krzywe, Jezu, zapinać konia będziesz czy co?
na, na bok. Ale nie można?
<laughs> Nie w tej grze. Później.
A.
<laughs> Dobra.
<laughs> Jaki ten koń ma dupę ten drugi.
Rocha ma.
<laughs> Rawy mariańskie.
Speak.
No stay, ja. Kurwa, no.
Tutaj to do psa się mówi, idiota.
Welcome back, Ezio! Look, it is
Idź.
Konia nigdy nie jeździ.
Ezio! Let me see!
Nie.
Ezio, przyjdź do mnie tylko.
Buongiorno. It is good to be home.
Just look at the two of them.
This place just keeps getting better.
No, mam komentować, tak? Bo tu...
Thanks to you.
No, dzięki tobie. No, nie będę komentował. Jebcie się na ryj. Wszyscy kurwy.
Brother!
Cwele.
Claudia.
Albo nie cwele. Nie.
A, lubimy cwel. Cwelujemy ich.
It is good to be home. How is mother?
Ona ma takie włosy, czy ma coś ma?
She's fine.
No Jezu, świński ryj.
I, I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own
Pejsy, Żydówka!
<laughs> Świński ryj jebany.
eyes. The Contessa of Forli is
Penisy się nazywa.
<laughs> Penisy.
here to welcome you. I had no idea you were so
Jaja.
Kutasi?
famous.
<laughs> Kutosiątka.
To się nazywa chora na judaizm, a nie.
Is it finished then? Is the Spaniard truly dead?
Od razu od Żydów. No dobra, no to...
Gather the others in Mario's study tonight.
No, skończmy po Żydach.
I'll explain everything
Może o Niemcach
No, porozma porozmawiajmy o cenie gazu.
there.
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
Tubkowego.
A wiecie jaki cukier drogi?
Claudia, the Contessa, I look forward to seeing her this evening.
<laughs> Obejrzycie to za dwadzieścia lat i powiecie, ale cukier wtedy był drogi.
Tani.
Nie, właśnie drogi.
A za dwadzieścia lat będzie jaki.
No już wtedy cukru nie będzie, tylko będzie na, nano, na, nano cukier będzie.
Będzie już koniec świata.
No.
Elektroniczny.
Gdzie ty za nim idziesz?
Nie bij go!
Masz.
Nie bij go! Przemoc!
Wuju!
Przemoc w rodzinie!
Ty niedobry ty.
Stop przemoc.
Chodź, siostro.
Patrz! Weź, weź, z, z, nie bij, nie bij, patrz, szybki spacer.
Pozatańcz.
Czy ktoś kiedyś widział szybki spacer?
Tak, patrz jaki szybki spacer. To jest, no, to jest normalny <laughs> spacer, a to jest
Ale szybki.
Ty możesz tu iść, e.
szybki spacer. A, tam mam iść. Dobra, to robimy zadanka poboczne. Jakieś?
To nie są poboczne, bo nie ma innych.
Nie? A, no to robimy zadaneczka główne.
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 Gówno.
Smacznego.
Dziękujemy.
Proszę mnie nie potrącać.
Respect for your betters.
Właź gdzieś jakiś na najwyższy punkt.
U, a, just to do it.
Chcemy zobaczyć jak ten, ten miasto.
Wow, wow.
Nie, tu zrobimy jakieś zadanko, tu coś przenieść trzeba.
This box is heavy.
O, zamknij ją.
Ale ona brzydka jest.
Hej, nie, hej.
Ale grubo.
<laughs> Hej, maleńka.
So many flowers. Your husband must be very lucky.
Ale pasztetu, a ja chleba nie wziąłem.
I am the lucky one. I have you here to aid me.
O ja.
O ja pierdolę.
Let me see what I can do.
I w nogi.
Back there, I may have given you the wrong impression.
Co się patrzysz, szmat? O, podniosę wujka.
Oh?
No.
I have no husband.
Załóż jej na garba.
The flowers are for a party.
Rzuć w nią.
Am I invited?
To Claudia Auditori's birthday party in the villa.
Hu, hu, hu. <laughs> Jestem koksem.
If you are willing to help me then, I
<laughs>
Nie czekaj aż.
need someone with class to accompany me.
Spacer farmer.
What makes you think I have class?
I could tell the moment I saw you. No one in this town walks with
Spacer z farmerem.
Masz y, swoją klasę?
such bearing.
<laughs> Klasa jeden trzy, jak się patrzy.
I'm certain Ezio Auditore himself would be impressed.
Ja lubię takie.
Oh?
Masz kontonenta?
What do you know of Ezio?
Claudia thinks the world of him, but he rarely visits her.
Klaudia, Klaudia. Dupa!
Nie Klaudia.
From what I gather...
Tylko Klaudii, porozmawiajmy o mnie.
No właśnie.
He is right. I have been.
No, taki jest.
Oh no. You?
Pytasz, jaki jest.
The party was intended to be a surprise.
Powiem.
Promise you will not tell Claudia.
What will you do to keep me quiet?
Zro...
I am sure I can think of several things.
Kloda!
<laughs> Doda, doda, zrób mi loda.
I'll be waiting to hear them when we get there.
Loda kupisz, ale prawdziwego.
Dżinsy mi kup!
<laughs> Kilo cukru.
Bo mam tylko sukienki.
No co?
No klękaj do miecza, no ile to roboty.
Nie jest źle doniosłeś.
Ale to no, chujowy z ciebie donosiciel.
<laughs> Kurwa, pod, podnieść nie mogę.
Podnoś.
O!
O, o lol.
Negatyw.
No kur...
<laughs>
A, pogadaj z nią.
Szybki spadł. Uderz.
Nie, nie działa.
Kur...
Bóg!
Jaki żal.
Nie, nie Bóg, na pewno coś robisz źle. Bo w grze nie mam.
No, y...
O! Co on kamień podniósł? A, piasek zajął.
Sypnę ci w oczy.
No jaki żal.
Nie no, od nowa musisz, lat.
Wyjdź z miasta. <laughs> Uciekaj z miasta.
Podniesienie, shift. <laughs> Co innego naciskał.
O! Lawa! Tak to jest. Tak kończą frajerzy.
Now about earning my silence.
Tak się gra.
Chyba w Somalii.
I have something in mind.
Chyba kurwa w pasjansa.
There is one condition.
Sapera! Się nie podnosi.
Anything.
You must wait until tomorrow.
<laughs> Kurwa, chcieliśmy zrobić tutorial z sapera.
If it pleases you, I will not
To następna gra
Um.
stand in your way.
będzie saper.
It will be worth the wait, Ezio.
Polecamy. Tylko już wtedy będzie płatne, trzeba będzie S M S-a wysyłać z tym
Trust me.
No.
ładowaniem, bo się nie opłaca. Za dużo to kosztuje robienie tych filmików.
W ogóle...
Kupowanie oryginalnych gier. Oryginalnej licencji we Frapsie.
<laughs> Oryginalny gier z Peba, nie? Ja to nie wiem.
<laughs> Oryginalnej licencji we Frapsie.
Wszystko kurwa drogie.
O patrz, lapy będzie robił.
Wii, wii.
Jaskółko!
<laughs> No dobrze. <laughs> <laughs> A ja sobie biegam.
A, w prawo idź, w prawo, w prawo. Idź obok kunia.
Wiem, lubię, lubię się łapać za kunia.
Skąd wiesz?
O, znaczy nie, nie oglądałem filmiku.
Mario is going to murder me.
<laughs> Nie, na T V gry było chyba.
I have lost his favorite horse.
No, znaczy tu nie, nic nie reklamujemy.
Ale pozdrawiam.
Do not
Ale są
Ale
despair.
zajebiste.
I will bring it back.
pozdrawiamy, tak. To na nich się wzorujemy.
God bless you, Ezio.
Ja jestem ten lepszy.
No jak chcecie nam zapłacić, to się nie obraź.
No. <laughs> Nie krępujcie się.
Szukamy pracy, a nie, niedźwiedź szuka domu.
Shift, shift! Ja tylko w, we w tej, we w tej nie mogę.
Tylko on się tu zawiesza.
Zapnij go!
O!
Ła.
Bo...
Bo to od tyłu trzeba.
<laughs> Konie się zachodzi od tyłu.
Właśnie. Nigdy od tyłu.
Ale zajebałem kusa.
Ale questy są trudne.
Here.
<laughs> Są.
I czasochłonne.
Grazie, Ezio. I can no longer keep up with the horses.
No bo to dopiero pierwsze questy. Aaaa!
You will enjoy your good health.
To jest <laughs> problemy techniczne.
Do not spend as much time in battle as your Uncle Mario.
Mikrofon włosy mi wyrywa <laughs> z języka.
My battles have already been won.
No, do,
Rzucił się!
That is good news.
bo do mikrofonu się mówi, a się nim nie goli.
Arrivederci, Ezio.
To nie jest golarka.
Jemu to powiedz.
<laughs> A późno!
Rzucę. <laughs> Rzuca się ham. Dobra.
Jak kot po obierkach.
Nie. O, tu coś, o Jezu.
Bo już się wiesz? Wow, holy fuck!
Tego w dwójce nie było.
Syn też tego nie ma.
<laughs> Tylko nasza wyobraźnia.
Zobacz kan kanony. Klepnij go. <laughs>
Bić slapem. <laughs> No
Nie działa.
Space, space!
pogadaj, widać, że...
Bierz go tam.
So, these are the new cannons?
O, wygląda jak Prince of Persia, tylko trochę z przytyty.
Yes, Signor Ezio.
May I try one?
Z tego dwa osiem i tego.
Z tego bajkowego.
Yes, but... Go on,
No.
Ale mam armatę.
test it. We cannot seem to make them work properly, and the fool who mounted them
No bo trzeba dwa
Wazel
is nowhere to
razy,
wazeliny ci.
be found.
<laughs> dwa razy z boku, raz z góry jebnąć i u mnie
Then it is up to me to find it.
We do not want to waste your time.
komputer się włącza. <laughs>
It is not any trouble. I have all the time in the world now.
No, znalazłem jajca.
Szukamy teraz puszkarza. To taki facet, co puszki robi.
Właśnie nie.
To co on robi? Karza?
<laughs> Każe.
On zbiera puszki po tym.
Po karzach. Bo puszkarz, a nie pusz... Puszpi.
Wstawaj!
Pusz mi.
O.
O, leży pijany.
Ale się zasłonił skok.
<laughs> Spread your legs. I'm coming.
Salve, Messere. We need you to fix the cannons on the battlements.
Jizz in my pants.
Leave me be. I do not begin repairs before noon.
Do you know what
No, tak.
Doktory!
time it is?
Przydałby się miecz.
I make cannons, not clocks.
If you are busy, someone else will fix them.
Uno momento. No one else will touch my cannons.
<laughs> Nikt nie może dotknąć mojej armaty!
Nie, tak naprawdę to może.
Soldiers have no respect for artillery.
No co, on nie trafi? Trzeba go odprowadzić? No ludzie, kochani, to jest...
They expect the gun to work like magic.
Bo to puszka.
You need to give her
<laughs> Się zapuszkuje gdzieś.
Taka konwersacja musi być.
Give her a little encouragement. We are only equipped with simple cannons now, but I got hold of a design from Francia, a hand cannon.
Borderlands. Nie, co ostatnio? Bloodstone. Video.
Tak.
Coś wibruje, przepraszam.
Something called a wrought Murder.
Przepraszamy.
Wiadomość, niedźwiedź, przeglądamy nagle.
Imagine firing a cannon from your
Pożyczyłbyś mi Assassina.
Nie, bo kupiliśmy
hands.
No, <laughs> nie można pożyczyć oryginalnych gier.
oryginalną. Nie ścięte.
Ruszę się, dziadu!
Dlaczego nie pozdrowiliśmy brata?
Pozdrawiamy Artura, bo to pedał.
Tak, i ja też. Znaczy pozdrawiam, nie będę.
<laughs> Też pedał. Ogólnie to Hubert lubi małe dzieci. Ma lat już trochę.
What have you done?
Co zrobiliście?
We used them.
Użyliśmy ich.
They were not ready for firing.
Nie były gotowe.
Gotowe!
No, ale ci z mordy jebie.
You could have gotten us all killed.
Eee.
Ale pluje, patrz, widziałeś jak pluł?
<laughs> Jebany, kurwa. Zębów zapomnę.
<laughs> His breath is more fatal than our cannons.
Super grafika.
Only when you two fools are shooting them. There, try it.
No, nic nie zrobił.
Ale podtrzymał, a to się liczy. <laughs> Włożył w to serce.
Strzelaj do celu. Użyję armaty.
Here is something to test the alignment.
W którym się strzela?
Niżej! Bo się tak świecić jak...
Łamsy, wow, jak łamsy. Tylko trochę grafika gorsza.
No lol. Trafiłem. Powinienem zostać armas, armatmistrzem.
Ty patrz, czy on kulę niesie, mi się zdaje, że on z pustymi rękami.
W kieszeni ma.
<laughs> Z pustymi rękami do nas, ham.
Patrz, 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 patrz. Oje, patrz, powietrze trzymają, zobacz jak oszczędnie.
<laughs> Cukier zbierają. Z pustymi rękami do mnie.
Zero pocisku.
Trafiłem.
Ale silne te, znaczy ciężkie to powietrze jest.
Perfect! At least someone here knows how to shoot.
Już koniec. Jeszcze panie, są.
Now, for the other one.
Już pewno...
O, ale masz fajną dupkę.
Thanks for your help.
Ale miecz nie ma rękojeści, zauważyłeś?
If you hear the cannons tomorrow, do not
Nie.
Patrz.
worry. We will be practicing at dawn.
Taka, takie kółko tylko.
Too bad it will not do you any good.
No. Bo to nie miecz, bo tam nie ma miecza.
To co to
Very fun.
A bo to ten,
jest?
Now fix the second cannon.
taka ta, rapier, rapier taki,
Klamra?
Kutasie.
wiesz, co się wkłada w środek.
A, nie wiem.
Pochwa.
Ale to gdzie?
Dupa cię boli czasami, jak ja patrzę na ciebie.
Rapier, rapier. Dupa nie rapier, to kordelas był.
<laughs> Kurdela. Kurdelas.
Korbę ci wlazł.
Ile już nagrywamy?
Nie, chwilę. Już kurwa gadać się nie chce. Ja pierdolę. Że...
No z wami to...
Kurwa, że ci ludzie chcą tego słuchać, to ja jebie.
Właśnie nikt nie chce. Kto? Kania!
Ja sam... O, już miejsce zajęte.
Banan!
Ja już się pchałem specjalnie.
Cześć. O, przy, przyszli nowi nagrywający.
To jest ta gra, co ci mówiłem o niej?
Nie, to jest ta oryginalna gra, którą ściągnąłem z internetu.
Ej, ja grałem w to grę, przeszedłem ją.
Nie przeszedłeś.
To jest dwójka.
To jest z Brotherhood. Nowe.
A, no to to nie jest dodatek, wiesz?
To jest dodatek.
Caterina,
To jest dalsza,
Jestem, jestem, nie bój się.
to what do I owe the pleasure of your presence here?
dalsza część. To jest dalsza część.
Ale wiesz, czym to jest dodatek?
I
Jak tam było?
Mm.
Cześć.
desire an
To jest dwójki.
Czekam
No tak.
allegiance.
na ten odcinek z tobą, ale jakoś nie.
The papal armies have resumed their march
Ale cisza.
A co dodatki
on
Słuchajcie, słuchajcie, przyszli do nas Kamil Kania i Adrian Banan. Będą z nami nagrywać filmiki.
Z kim ty gadasz teraz?
Nie, nagrywamy Z naszymi widzami, już mamy filmik na YouTube jeden.
Z naszymi widzami!
A jak to jest widzem?
No to widzowie!
Na razie my.
YouTubczycy!
Już mają trzech, teraz będzie pięć.
No ale cicho, bo tu trzeba nagrywać. No to!
Komentarze do tego.
Do not, as any of us expect.
Komentarze do tego.
A zrobimy jakieś
Nie.
I entered the Vaticano and faced Rodrigo. He used the power of the papal staff against me, but I defeated him.
Powtarzam jeszcze raz.
Combining the staff and the apple, I gained access to the vault. There, a moving painting of the goddess Minerva spoke. She told of a terrible tragedy to befall mankind in the future, but gave hope of lost temples that will provide aid to humanity.
Ja nie czemu się nie byliście?
And then she called out to a phantom, Desmond, as if he were there.
Nie chciałem A w poniedziałek mam solówkę.
After her warning, she vanished.
Z, z chłopakiem Milanu.
Serialnie?
No.
O co poszło?
O to, że kopnąłem w dupę.
A chłopaki Leony to
The vault did not house the terrible weapon we feared.
Nie, uderzyłem.
This is good news.
To ten co kiedyś?
What of this goddess, this Minerva?
Nie, to nie Taki, no, Mateusz.
Did she appear human?
Bo ona kiedyś miała
Yes, but her words proved otherwise.
Teraz też taka pizda.
All of her kind died many years ago.
Blondyn.
I wish I could show you the magic she performed.
No, słuchaj, kurwo. W poniedziałek cię rozjebie.
I do not know.
No.
Perhaps we must search
Żebym szykował ekipę, mówię, kurwa, co w cztery oczy nie możemy załatwić?
Did Rodrigo beg forgiveness?
Że okej.
Make excuses?
No.
Promise power in return?
Mm. A, a brak... Ty, ja się w to nie mieszam.
No pewnie, przemoc to jest bardzo zły sposób rozwiązania jakichkolwiek
I'm surprised.
No i kurwa, i tu dalej gadają, ja nawet nie wiem o czym.
I let him leave.
The Spaniard lives!
Nikt na grę już nie patrzy.
W imię mojego pacyfista...
Once our enemies are dead, we can speak of vaults and gods and ancient places.
To niech skończą gadać, bo nie mogę w trakcie.
We're sure to suffer for it.
I am not here to debate the past.
<laughs> Ale naprawdę cztery.
Dobra, kończymy.
Nie, czy oglądałeś jakiś odcinek?
No.
Nie.
I am leaving immediately for Rome.
To samo matkę. Przez jeden
I do not know why you spared him, but I trust your judgment.
odcinków.
Machiavelli will come around.
Zacząłem oglądać jakieś półtora tygodnia temu.
Ale już zamknij się, bo to-
Nie oglądam dziennie, nie?
Tylko w dzień w dzień.
Teraz piąty sezon zaczynam.
No dobra, to kończymy tutaj. Zamknij się! Za... Kończymy tutaj część drugą, więc do zobaczenia, pały, geje i dziewczyny.
I Hubert.
Komentujcie, nie, lowciajcie, komciajcie i spierdalajcie. Nowa nasza maksyma. To na razie.
Co to znaczy?